Dzień dobry Państwu, dzień dobry, Grzegorz Fudala, kierownik projektu transformacji Polskich Sieci Energetycznych, prosto ze sceny, z głównej sceny S A P Now w Sopocie. Grzegorz, tak na gorąco, gdybyś przybliżył nam główne cele, takie cele, które stawiliście na początku, przygotowując projekt transformacji w oparciu o S cztery HANA w P S E. Co to było?
Tak jak wspomniałem na, na głównej scenie, transformacja systemów S A P w P S E wpisuje się w strategię całej firmy, gdzie jednym z celów, jakie mamy, to jest optymalizacja kosztowa i całkowita wymiana systemów S A P, które w P S E tak naprawdę działają już od dwudziestu lat. Zarząd podjął decyzję o powołaniu programu transformacji systemu S A P dokładnie dwa lata temu. Ja zostałem szefem tego programu, teraz też jestem kierownikiem projektu, który jest realizowany właśnie w partnerstwie z E Y. My jesteśmy strategiczną spółką energetyczną Skarbu Państwa, więc tutaj też mamy pewne ograniczenia, zwłaszcza jeżeli chce się iść w chmurę. Więc to nie jest coś, co praktykujemy na co dzień, zwłaszcza w spółkach Skarbu Państwa, więc to, to było coś nowego dla organizacji. Jednak kluczowy czynnik to jest przede wszystkim zaangażowanie, wsparcie. Mieliśmy z zarządu, z Rady Nadzorczej, był to odpowiednio umocowany program. Jeżeli nie ma odpowiednio umocowanego programu, projektu, kierownika projektu, to takie przedsięwzięcie no, prędzej czy później polegnie. Więc tu mieliśmy wsparcie, zaangażowanie zespołu i pracujemy. Cały czas pracujemy i ze strony biznesu, jak i ze strony Departamentu Teleinformatyki, gdzie właśnie ta, ten aspekty security są dla nas kluczowe, bardzo ważne i tak jak Marek na scenie wspomniał, troszeczkę tu nie doceniliśmy z wagi tematu, tak, tak, wagi tematu i, i złożoności, ale też wychodzimy z tym na prostą, także też przecieramy zarówno w naszej spółce, jak i myślę w spółkach Skarbu Państwa właśnie tą ścieżkę, jak, jak, jak podejść do tego.
P S E jest spółką, na którą każdy w branży energetycznej patrzy. Jesteście istotni, jesteście spółką strategiczną Skarbu Państwa, bardzo odważny krok, wejście w chmurę. Chwilę temu dyskusje w, w kraju, szczególnie u spółek podobnych trochę do Was profilem, w sensie takim oznaczeniu strategicznym, spółki Skarbu Państwa w ogóle wykluczały wejście w chmurę. Wy robicie ten odważny krok, projekt jest mocno zaawansowany. Co teraz jeszcze, na co zwracasz uwagę, żeby szczęśliwie go zakończyć, żebyście mieli sukces, na który ciężko pracuje bardzo dużo osób?
Najważniejsze jest odpowiednie zaangażowanie zespołów zarówno po naszej stronie biznesowej, oczywiście technicznej, jak i po waszej stronie, po stronie partnera, żeby tu było odpowiednie zaangażowanie, bo dość ambitny mamy harmonogram, tak? Rok czasu, Tu nie ma buforów, tak? Tu nie ma buforów, tu, tu nie ma miejsca na większe błędy.
Dziękuję, miłego uczestnictwa i odbioru wszystkich treści, inspiracji płynących na S A P Now w Sopocie. Dziękuję, do usłyszenia i do zobaczenia.